Sen o Warszawie, czwarta tura PZU Orlen Maratonu Warszawskiego za chwilę wystartuje, za chwilę pobiegnie swoje 9 okrążeń, aby pokonać ten królewski dystans 42 km i 195 metrów. Uwaga, to jest ważny moment. Wystartowali, pobiegli, ruszyli. A ze mną pani Agata Pniewska, dyrektor Biura Marketingu Sportowego PKN Orlen. Dzień dobry, pani Agato.
Dzień dobry, witam wszystkich biegaczy, kibiców, wszystkich, którzy tutaj biegają, wszyscy, którzy biegają na aplikacji mobilnej.
Obserwuję, że Orlen bardzo mocno wspiera sportowców. Dlaczego tak ważny dla Was jest sport?
Z jednej strony to jest inwestycja i to jest nasza platforma komunikacji, budowy wizerunku, ale też to jest nasza odpowiedzialność społeczna. Wszyscy wiemy, jak sport ważny jest, żeby żyć zdrowo. Chcemy namawiać do aktywności fizycznej, szczególnie teraz, kiedy borykamy się z pandemią, kiedy ten ruch, budowanie odporności jest bardzo ważny. Cieszymy się, że przeciwstawiamy się temu, co wokół nas i że większość imprez została odwołana. My po raz 42 maraton jest organizowany. Bardzo się cieszymy, że my po raz pierwszy razem z Fundacją Maraton Warszawski i PZU możemy razem dzisiaj organizować ten bieg.
Okiem sędziego, ta wyjątkowa edycja, może jeszcze za wcześnie na podsumowanie, ale myślę, że można już coś powiedzieć, bo pogoda i pora roku, która jest dosyć normalna dla maratonu, ale pogoda psikusa nam dzisiaj sprawiła.
Myślę, że biegacze, którzy i biegaczki, czyli maratończycy, którzy biegają w tym maratonie, tak tego czekali, tak tego oczekiwali, że w tej chwili pogoda nie ma żadnego znaczenia.
Jestem w tym momencie na scenie razem z Joanną Gorczycą, przedstawicielem PZU.
Sytuacja covidowa powoduje, że ten maraton wygląda zupełnie inaczej. W mniejszych turach, nie ma tylu kibiców na trasie, nie ma punktów kibicowania, ale najważniejsze są emocje tych ludzi, którzy chcą pobiec, którzy są tu razem z nami i którzy wreszcie mają szansę zrobić to, o czym od dawna marzyli, przebiec maraton. Te emocje i wczoraj niesamowite, i o północy wspaniałe, gdzie biegacze w deszczu tutaj czekali, wyczekując na sygnał startera. Dzisiaj bieg elity wspaniały, super ukończony przez naszych zawodników. Niektórzy pobili życiowe rekordy, to jest niesamowite w tak trudnej atmosferze, w deszczu, jest ślisko, jest trudno, ale tak naprawdę te endorfiny niosą ich niezależnie od pogody. Myślę, że to jest najistotniejsze w tym wszystkim, że Zachęciliśmy ludzi do biegania, do aktywności, do ruchu, a to jest najlepsza inwestycja w zdrowie, w lepszą jakość życia. W PZU bezgranicznie w to wierzymy.
Pozostali zawodnicy schodzą mu z drogi, ostatnie 195 metrów. Mateusz Grajek, to on właśnie pojawia się w tym momencie na mecie 42. PZU Orlen Maratonu Warszawskiego. Brawo Mateuszu, jak się masz?
O, jestem piekielnie zmęczony, ale bardzo szczęśliwy. Cieszę się, że mogliśmy tutaj wystartować. Wielkie brawa dla organizatorów, że umożliwili nam dzisiaj start w tym ciężkich warunkach i mam nadzieję, że wystartuję jeszcze tutaj kilka razy.
Właśnie o to chodzi. Piękne emocje, miłość, buziaki. Tak właśnie każdy zwycięzca każdej tury powinien być witany.
Super, mega. Jestem mega wdzięczny, że mogłem wziąć w tym udział. Dzięki.
Mamy najszybszą panią czwartej tury. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się masz?
Super, świetnie. Wspaniały bieg.
Who is the best?
A, wy jesteście najlepsi.
Dzień dobry, Krzysztofie.
Witam, dzień dobry.
A co boli?
Nic.
Jak trasa? Jak samopoczucie?
Bardzo dobrze, super, elegancko.
Na co masz teraz ochotę?
Na medal.
Już za chwilę na to podium wejdą zwycięzcy klasyfikacji ogólnej 42. PZU Orlen Maratonu Warszawskiego. I oto on, zamykający czwartą turę PZU Orlen Maratonu Warszawskiego, Tadeusz Węgrzynowski. Dobiegamy do mety razem z panem Tadeuszem.
Panie Tadziu, wielkie brawa! 3, 2, 1, mamy to!
Polsce, ale bycie ostatnim w maratonie to też wielki zaszczyt. <laughs> Udało się zmieścić w czasie. Bardzo dziękuję za wyróżnienie, że mogłem startować.
Bieganie daje wolność, tutaj cytuję w tym momencie pana Tadeusza. Ja się również z tym zgadzam i dodam tylko od siebie, że do północy trwa wirtualny 42. PZU Orlen Maraton Warszawski. W takim razie połączeni w biegu, trzymamy kciuki za wszystkich biegaczy na całym świecie, którzy biorą udział w naszej wirtualnej edycji. Dziękuję bardzo za dzisiaj, dziękuję całej ekipie i do zobaczenia za rok. Piotr Galus.